Polsce, Polskie Centrum Dialogu Narodowego. Przeszliśmy się do innej knajpy, gdzie normalnie jesteśmy obsługiwani. Co prawda nie mamy widoku na zamek, bo jesteśmy troszeczkę dalej, ale przynajmniej obsługują tutaj Polaków. Ja myślę, że to głupie pindy, które te ekspedientki, kelnerki, które po prostu zazdroszczą ludziom, że mają wakacje. Myślę, że frustracje takie, że muszą tam pracować, to są frustracje zwykłych ludzi. Więc będziemy jeść tutaj podpiwek. Podpiwek gira, kwas chlebowy czy podpiwek prawdziwy w trokach. Będzie pity przeze mnie. Pycha. A tu jakieś piwko.